Słuchajcie, dzisiaj to tak zostało zrobione, już odgrodzone. Wszędzie macie porobione miejsca parkingowe, czyli jedno miejsce, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste. To inaczej funkcjonować nie będzie. W ten sposób wjeżdżać sobie elegancko. Ja zaraz Skodą wjadę, żeby było, że elegancko można wjechać. Jest szeroko, tak jak mówiłem, rozszerzyliśmy. Tylko też prosiłbym, żebyście ten kanał na YouTube oglądali, bo chodził kolega, ja mówię, on mówi, że nie oglądał. Trzeba będzie zamówić koszenie, bo widzę, że już tego koszenie i od razu grzybnią popryskać. No, a panowie z tego jak wjeżdżają, no z... No tak też bym prosił nie stawać, bo to są właśnie miejsca parkingowe. Tak samo nie oglądacie, bo nikt nie będzie zdejmował, bo gdzie to jaśnie państwo. Zdjąć kura, cokolwiek, ale chcecie, żeby było. Będą tabliczki, że parking tylko dla... Tak jak tam zresztą jest, więc pan wiedział, że jest tam, ale będzie także na słupku. Zrobione elegancko wjeżdżać. No panowie, jak po śmieci przyjeżdżają, mówiłem, jechać, wkręcać tyłem i wyjeżdżać. No ale możesz mówić. Możesz dzwonić, mówić, mają nasrane. No tak to jest niestety. A wjedziemy, bo tu zaraz będzie, że nie będzie można wjechać. Wiesz jak to jest. Czekaj. Wjedziemy to o, po środku. Zobaczymy. Czekaj, wjedziemy. Bez problemu. Bez najmniejszego. Wyjazd pokaż. Tak samo, tylko wystarczy koła zostawić, wiesz, w tej pozycji, co nie? No ale to, wiesz, to trzeba. Proszę bardzo. My mamy szeroki samochód, więc wiecie, a z tym ostatnim będzie problem. No powiem tak, tu na pewno nie będzie problemu. Proszę bardzo. Będzie bez problemu. Jakby ktoś mówił, że... No i tu z tym ostatnim będzie problem, jakby ktoś chciał wjeżdżać. Bo tutaj faktycznie jakiś taki mniejszy, co nie? Tu. O, tutaj. Tak, tutaj to jakiś mniejszy faktycznie. Bo większy może się nie zmieścić. Dobra, i wyjeżdżamy do tyłu. Proszę. Można, można, można. Macie pokazane, że, że wszystko można. O, ja zjechałem, chyba za, za bardzo zjechałem, widzicie? Troszkę zjechałem za bardzo w ten, z drogi zjechałem w bok, ale to nie szkodzi. Chciałem pokazać, że można i ja za bardzo pokazałem. Dobra, prostujemy autko. No, jakby tam kolega nie stał, to chociaż się wiem, zmieściłbym się. Pokaż, zmieszczę się tam obok tego jego białego, zmieszczę się pewnie. O. Dobra, i wykręcamy. Wszystko można, panowie. Wszystko można. Tym bardziej, że to jest twardo, więc tylko jeździć.